Dzień dobry, witam Was w nowym odcinku na moim kanale, ja jestem Kinia i słuchajcie, zapraszam Was na vloga, fajnego vloga z jednym niefajnym elementem, ale to o tym później. Słuchajcie, mamy godzinę dziewiątą piętnaście, ja w ogóle już po siódmej wstałam, ja już tak codziennie teraz wstaję. Jedziemy do Gdańska, bo jutro jedziemy do Olsztyna na sesję zdjęciową, ale taką zarąbistą sesję zdjęciową, taką mega kobiecą, taką trochę spicy, ale zarazem ze smakiem. Oczywiście zdjęcia będziecie mieli na moim Instagramie. Zapraszam Was bardzo serdecznie, Instagram kinia kropka wiczynska. Poczekajcie, halo, bo się nie chcę wyostrzyć na mnie. O, teraz lepiej. Zapraszam Was na Instagram kinia kropka wiczynska, tam będą efekty tej sesji. No mówię, będzie ona kobieca, trochę taka spicy, wiecie, taka troszeczkę będzie odsłonięte, trochę nie, ale będzie ze smakiem. Nie mogę Wam pokazać tutaj inspiracji zdjęć, bo nie wiem, czy mi nie blokną filmu za to, ale no mówię, wszystkie efekty będziecie mieli na Instagramie. Nie wiem też, czy wszystkie zdjęcia wstawię. Na pewno część zachowam dla siebie, bo to nie będzie do opublikowania. Ale właśnie jedziemy do Gdańska po stylówki, bo mamy mieć trzy stylówki. Z jedną albo z dwie może mam w domu, a tak to jedziemy zobaczyć, co mają, żeby to wszystko jakoś miało ręce i nogi. Także jedziemy w sklepach, pewnie nie będę mogła nagrywać. Pamiętam, jak mnie tam w Bershce opierdzielili w forum w Gdańsku i mam traumę przez to, ale nie wiem, czy coś nagram tam, czy już w domu nagram te ciuchy, więc jedziemy. Dzień dobry, moi drodzy! Boże, jest dziwne światło, słuchajcie. Jest następny dzień, nie nagrywałam nic w galerii, bo mam traumę w tym forum, ale byłam i w Bałtyckiej, i w forum. Mamy stroje, w ogóle rozprostowały się tutaj loki. No trochę to dziwnie wygląda, próbowałam je zakręcić na długopis, ale tę górę tylko się udało na długopis. Słuchajcie, mamy ósmą trzydzieści, jedziemy na makijaż i co? I tak naprawdę outfity, ja to w głowie widziałam tylko, a wszystko na miejscu się okaże. Albo będzie dobrze to wyglądało, albo będzie to wyglądało źle. Także zobaczymy na miejscu, więc teraz jedziemy na makijaż. Dobra, dojechałam, właśnie już szłam do gabinetu, ale patrzcie, co zrobiłam. Zostawiłam tak torebkę na wierzchu i mój tata zawsze mnie straszył. Nawet jak wiecie, jeszcze nie miałam prawka, nie miałam swojego samochodu, żeby tak nie zostawiać rzeczy na wierzchu, bo ktoś wybije szybę, żeby to zabrać. I zawsze mnie tak straszył. Dobra, z tyłu mam przyciemnione szyby. Jeszcze tutaj wiszą te marynarki. O, oczywiście wszystko spadło. Nie wiem, ile w tym prawdy, ile nie, że komuś się by chciało wybić szybę. Kurde, jak ktoś wybije szybę, no to w sumie włączy się alarm. No ale dobra, nie wiem, czy komuś by się chciało wybijać szyby dla takiej torebki. Dla takiej, no fajna torebka jest. Ale nie wiem, zawsze tata mnie tak straszył. Słuchajcie, jesteśmy u Marty na makijażu i powiem ci tak, wykonujemy cztery zdjęcia. Takie, takie, takie i takie.
Ale ładne. No. Ładne.
No więc wszystkie są na czarno. Nie wiem, jaki makijaż.
No dobra.
Co, oko ciemne?
Ale chcesz tak ciemno? Mocno?
No właśnie, nie tak mocno ciemne. Jak, jak myślisz, jak, jak ja tego?
Nie, mocno ciemno nie. Tak, żeby było seksownie. Tak coś jak ona ma tu. Z kreską, ale tak sexy.
No dobra.
I mocno cię wykonturuje i będzie dobrze.
No, dobra, robimy. Właśnie wyszłam, słuchajcie, od Marty. Nie, no makijaż jest przepiękny, słuchajcie. No jest cudny i w ogóle Marta jest cudna i w ogóle to już bym chciała płakać. Najchętniej dostałam jeszcze prezencik. Kocham się w makijażach Marty, są przepiękne. Bardzo wam polecam. Oznaczę wam jej Instagrama w opisie. O, może tak z góry będzie widać lepiej makijaż.
Dojechałam. Boże, jak ja sobie się podobam. Tylko kurde, wiecie co? Ja nawaliłam tyle tego lakieru na włosy, <laughs> że one mi kurde sterczą. I w ogóle ta nawigacja w Mercedesie jest tak walnięta. Krążyłam dziesięć razy, wiecie, w tym samym miejscu, ale włączyłam tam w telefonie i się udało. Mamy dwunasta pięćdziesiąt, na trzynastą mam sesję. Także co, już idę. I zapraszam was ze mną. Boże, cieszę się, bo to jest tak naprawdę, miałam tylko raz sesję taką profesjonalną, sama, ale to byłam młodsza, więc wiecie, to była taka, taka normalna. Potem drugi raz miałam na dzień mamy, a teraz to jest taka kobieca. Dobra, słuchajcie, jestem na miejscu. Zaczynamy z pierwszą stylówką. Jest ze mną Małgosia, która się troszeczkę wstydzi, ale no spokojnie, zaraz ją rozruszamy. Jest ze mną Małgosia, która jest fotografem, tak?
Tak.
O, tak, i to właśnie taka sesja, o której marzyłam, nie pokazywałam wam wcześniej.
Fotografuję kobiety.
Wszystkie zdjęcia będziecie mieli na Instagramie. Małgosi profil będziecie mieli oznaczony. No i co, zaczynamy. To jest but bardzo duży, body i okulary i wyszło nam tak piękne zdjęcie, bo ogółem, no nie mogę tutaj chyba za, za dużo tych pus robić, bo YouTube zaraz mnie zablokuje za jakąś, wiecie, nagość czy coś takiego. Ale tak wygląda pierwsza poza i jest zarobiście. Słuchajcie, nie chcę mieć tak roztrzepanego odcinka. W ogóle tam są kwiatki, które sobie kupiłam dzisiaj ode mnie dla mnie. Ale no teraz przechodzę taki roztrzepany czas. Będę po prostu tak jak zawsze. Dzisiaj oglądałam nawet swoje stare filmy na YouTube, stare TikToki i tam wszystko było roztrzepane. Więc nie będę robiła wszystkiego idealnie, bo musi być idealnie, tylko nie, będzie zgodnie ze mną. Roztrzepany jest odcinek, bo ja jestem już parę dni po sesji. Czekam na zdjęcia z ponad stu zdjęć. Już wam dalej w ogóle nie pokazywałam stylówek, bo naprawdę bałam się, że YouTube w końcu mi zbanuje film, bo wiecie, jak ja się bym obracała w tych body, to byłoby widać pupę i bym dostała bana, ale tak zdjęcia jak wam pokażę, no to raczej chyba nic nie będzie. Mamy wtorek, dzisiaj już zaczęła Gosia obrabiać zdjęcia, bo ja wybierałam zdjęcia, ona jeszcze dobrała od siebie. Dzisiaj już zaczęła obróbkę, także mam nadzieję, że na jutro będą. I wiecie, chciałam dopiero dograć, kiedy już te zdjęcia będą i wam po kolei pokazywać. Ale co chciałam wam powiedzieć? Chciałam powiedzieć to, czemu mam taki roztrzepany czas, bo słuchajcie, mam całkowitą zmianę leczenia, jeżeli chodzi o leczenie psychiatryczne. Całkowicie mam zmienione leki, odstawiamy wszystkie, które były. Ile ja brałam te leki? Ze trzy lata? Coś takiego. One są wszystkie odstawiane, na ich miejsca wchodzą nowe, plus ten jeden stabilizator, który był, jest zwiększana dawka, plus do tego wchodzi jeszcze nowy. Tak wiecie, w trochę gorszych stanach bywałam, takich troszeczkę dołeczkach, że tak powiem. I po prostu głowa szaleje, tak, bo skoro za- zabierane jest coś, jest i tak bardzo szybko schodzimy z dawki, bo jak najszybciej chcemy wejść na te nowe leki, żeby one jak najszybciej zaczęły działać. Tak samo schodzimy sobie z tego mojego nieszczęsnego leku, który tak mnie uzależnił, więc to też w międzyczasie schodzimy z niego, więc to podwójnie oddziaływuje na mnie, więc kurczę, naprawdę jest czasami mi ciężko wstać i nagrać. Ale byłam na tej sesji, było fajnie, potem byłam w weekend w Warszawie, trochę odpoczęłam, ale znowu mamy tydzień i, i tak wiecie, i taka jestem znowu, no bo od poniedziałku, wiecie, zaczyna się nowy tydzień, poniedziałek I schodzimy znowu o te trzydzieści miligramów. I to jest bardzo odczuwalne, bardzo odczuwalne. Kupiłam dzisiaj sobie kwiatki i w ogóle dałam wam misję na Instagramie. Proszę mnie obserwować na Instagramie, bo tam naprawdę dużo więcej się dzieje, dużo więcej macie treści. Instagram kinia kropka wiczynska. Dałam wam misję, że jutro każda dziewczyna ma mieć kwiatka. To nie jest ważne, czy to będzie duży bukiet, czy to będzie jeden kwiatek. Możecie zerwać na łące. Nie ma wymówek, że nie macie czasu, nie macie pieniążków, bo możecie zerwać tego kwiatka, ale macie mieć kwiatka. Dlaczego? Bo na to zasługujecie. Bo jesteście tego warte. Ja tak sobie kupuję kwiatki co tydzień i tak sobie mówię. Teraz sobie walnęłam, słuchajcie, no bukiet taki obfity, wielki. No są trochę żółte. Nie jest to taka czysta biel, no ale jest taka ładna. No także dziewczyny, jutro macie misję, wy ten odcinek pewnie widzicie dużo później. Mam nadzieję, że wykonacie misję. No bo kwiatki sprawiają jednak radość. Mi sprawiają radość. Byłam się wykąpać i wam dodałam storkę właśnie, że proszę teraz sobie zrobić fajną kąpiel i że nie, zaraz nie będzie potrzebnych żadnych psychologów, zaraz wam będę dawała misję na Instagramie i wy piszecie, że takie kinie potrzebujemy. No i taka kinia będzie, słuchajcie, nie ma co baby, bierzemy się za siebie, same sobie kupimy kwiaty i będę wam dawała misję i się same wyleczymy, słuchajcie. I będzie dobrze. No, trzeba tam zaleczyć, co trzeba zaleczyć i tyle. Damy radę, Boże, kobiety, jak nie my, to kto? A słuchajcie, mamy kolejny dzień, ja cały czas czekam na zdjęcia. Kupiłam wakacje dla moich rodziców i dla mnie. Jestem mega wdzięczna i dumna z tego, że mogłam to zrobić. No żeby ich zabrać po prostu, bo im się to należy, bo ten rok był ciężki. Nie odstąpili ode mnie, mimo że naprawdę były ciężkie momenty. I <laughs> wylatujemy już w piątek, a mamy dzisiaj środę. Szybko lecimy, bo dowiedziałam się dzisiaj, że mają tak urlop, więc mówię, no nie, macie tak urlop, to ja zrobię wszystko, żebyśmy wylecieli jak najszybciej w wasz urlop. Także lecimy, nie powiem wam gdzie, ale zabieram ze sobą kamerę, będą odcinki z wakacji. Mega się cieszę! Lecimy, Boże, mi też się przyda. Czekamy na dalej na fotę i lecimy na wakacje. Będzie odcinek z pakowania, będą odcinki ze wszystkiego. Cieszę się.
Siedź na razie tam, bo ja zetrę schody.
Aha, jakie masz paznokcie?
E, tak.
Na wyjazd, proszę.
E, takie mam paznokcie.
Ale się odwalnie, odwalone, no nie, no gdzie ty to, o proszę bardzo. Moja mama sobie wymyśliła, że on dostanie udaru, bo ja jakby, moi rodzice powiedzieli, że dla nich ubezpieczenie, y, tak, że oni mają swoje.
Mamy w pracy. Mamy.
Że oni mają swoje. No i ja sobie z tą...
Nie wykupiłam po raz pierwszy ubezpieczenia.
W ogóle żadnego.
Ale w ogóle zaskoczyłaś mnie tą wycieczką, dlatego że ja miałam plan, że odpoczywam, a ty mi wczoraj wyjeżdżasz z wycieczką, a ja jeszcze powinnam chodzić do pracy jutro na przykład.
No tak, ale ty chciałaś, bo moja mama sobie chciała jechać do Sopotu.
Ja do Sopotu chciałam jechać.
Yy, gdzie pada deszcz i w ogóle. No.
Ale ja chciałam jechać do Sopotu.
Ale cieszę się, że córeczka ci takie zagwarantowała.
No, cieszę się.
Ale ta, ja, ta, ja tata się, a jak się cieszy, nie?
Ale słuchajcie, on od razu wczoraj do, do tego do fryzjera poleciał do wszystkiego. I ten enterol jak bierze, nie?
On, on już wziął wczoraj dwie.
Słuchajcie, w krajach arabskich jest inna woda i tam trzeba ten enterol brać.
Sobie.
No i ja to mówię tacie, bierz ten enterol i mój tata tak się wkręcił w te branie tego enterolu. On cały czas przypomina wszystkim, żeby brali ten enterol. No i co, my tak naprawdę jutro już wyjeżdżamy. A mama to już głowa boli. A, no i mówię o tym ubezpieczeniu. Wiecie, pytałam się rodziców, jak już kupowałam wycieczkę. Nie, nie, oni mają ubezpieczenie z pracy, oni nie potrzebują żadnego. A ja sobie wzięłam te takie najlepsze. Ja, oni mają na trzydzieści tysięcy euro, ja mam na osiem milionów euro. No wiecie, o tą trzustkę mi chodzi, nie? Bo boję się, bo jak coś tam zjem nie tak, czy coś, no to...
Raczej ci trzustki tam nie będą przeszczepiać, więc nie wiem, po co ci jakie duże ubezpieczenie.
A może jakaś kroplówka czy coś, będzie musiał przyjechać ten drugi lekarz.
No dobrze, dobrze, dobrze.
No wolałam wziąć, no. Moi drodzy, jestem w końcu, dostałam zdjęcia z sesji, ja już gotowa na podróż. Czekałam na nie naprawdę długo. I wiecie co, po prostu włączę wam nagrywanie ekranu, żebyście mogli ze mną razem oglądać. Nie wszystkie wam mogę pokazać, bo niektóre są naprawdę takie spicy, spicy. Takie dla mnie, po prostu żebym czuła się, wiecie, takie kobiece dla mnie, więc nie wszystkie wam mogę pokazać, ale no zapraszam do oglądania. Obejrzyjmy tą sesję. Dobra, mamy pierwsze zdjęcie, które po prostu mi się mega, mega podoba. Jest przecudowne i w ogóle mamy je, o właśnie, czarno-białe jest, jest takie bardziej czarno-białe, tu już jest inna poza, tu bardziej wyprostowałam się, no ale wiecie, w takich, że mamy do wyboru, nie? Pani Gosia naprawdę, no, robota zarąbista, że daje wam, wam właśnie w takich różnych filtrach, też dalej zobaczycie w kolejnych zdjęciach, że są też takie różne rozmazania, nie tylko, że filtr nałożony, ale też takie właśnie jakieś rozmazania, no zaraz sami zobaczycie. Patrzcie na to, tutaj mamy takie rozmycie, co jest mega fajne, oczywiście czarno-białe, tutaj jakiś kolejny filtr, na nogach mamy teraz takie rozmycie, także naprawdę można cudować i wybierać. Tutaj jest fajna poza, to dzisiaj właśnie wstawię to zdjęcie, tylko właśnie to wstawię czarno-białe, a to pierwsze wstawię w kolorach, jest też cudne, też są rozmycia. Nie no, jestem pod wrażeniem. I to jest ten kombinezon, słuchajcie. Ja go tyle szukałam, ale udało się go znaleźć i zdjęcie w nim naprawdę wyszło fajne. Takie bardziej eleganckie, bo tamte to tam, wiecie, nóżka było widać, to to. Tutaj też widać nóżkę i w ogóle, ale to jest takie bardziej eleganckie. Te są moimi ulubionymi zdjęciami i mama mówi, że niby są mocne, mocne. Moim zdaniem nie są za mocne, moim zdaniem są właśnie bardzo ładne. I te, które teraz się Wam wyświetla, mi się najbardziej podoba. Jest po prostu przepiękne. I tutaj też mamy, o, z rozmytym brzuchem, żeby tam nie było za bardzo, za dużo widać. Tutaj jakieś jeszcze rozmycie jest kolejne, także naprawdę tego jest dużo. To, te są też bardzo ładne. Też oczywiście w różnych filtrach. O, te mi się najbardziej podoba. Te takie zwykłe. Te też są w sumie bardzo ładne. Tutaj też w sumie bardzo ładnie wyszłam. Ogółem, ogółem wszystkie zdjęcia są bardzo ładne, naprawdę, no, no mega mi się podobają, no co ja mam tutaj mówić, no mega mi się podobają. Tutaj też kolejne są takie bardziej w tych bodziaszkach. O, te, te są bardziej eleganckie. Tu mamy tutaj taką koturnę, szlafroczek na to narzucony, to jest takie bardziej eleganckie zdjęcie. No i słuchajcie, to by było na tyle.
Dajcie znać, jak Wam się podobała taka sesja kobieca. Właśnie u Gosi możecie takie sesje kobiece sobie jak najbardziej zrobić. Wiadomo, każdy ma jakieś swoje pozy. Ja szukałam inspiracji na Pinterestie, dobierałam pod tego właśnie stylizację. Bałam się, że będzie tak trochę, że wiecie, że jakby ja muszę znać te wszystkie pozy. Patrzę na te zdjęcia, przeglądam i mówię, uczę się tych póz, no muszę się nauczyć ich, nie? Nie, no co wy, całkiem inaczej. Gosia miała po prostu milion pomysłów i ustawiała mnie tu i tu i sama wpadała na różne pomysły, jak to zrobić, więc naprawdę wyszło super. Dajcie znać, co sądzicie. Oczywiście wstawiam pierwsze zdjęcie już dzisiaj na Instagrama. No i co? Szykuję się do, dalej do wyjazdu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, a potem następny, następny to już będzie z wakacji, także buziaki!